Jest szansa, że prace zakończą się o czasie i nikomu nie zaszkodzą. Ekipa przewidziała różne niespodzianki, ale nie te związane z wysokością budynku. Ograniczona powierzchnia miejsca rozbiórki sprawia, że nie może tam wjechać najcięższy sprzęt. Pojawia się problem. Wykorzystujemy tu dwie koparki z najdłuższymi wysięgnikami oraz dwie ze standardowymi. Myśleliśmy o sprowadzeniu większej koparki, ale nie dałaby rady tu wjechać. Już te z dłuższymi wysięgnikami sprawiają problemy. Sprowadzenie jeszcze cięższego sprzętu nie wchodzi w grę. Przestój na tym etapie i konieczność zamknięcia ulic, żeby sprowadzić cięższy sprzęt, byłyby katastrofą. Ale jak zawsze z pomocą przychodzi pomysłowość wyburzaczy, którzy potrafią przekształcić problem w skuteczne rozwiązanie. Stos gruzu można wykorzystać jako platformę dla koparek. W ten sposób maszyny dosięgną znacznie wyżej. Oczywiście najpierw będzie trzeba wszystko obliczyć i dokładnie sprawdzić, żeby nie doszło do komplikacji. Jak powiedział niegdyś pewien mądry człowiek, uwielbiam, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem. Platforma działa, koparki sięgają wyżej i mogą bezpiecznie dokończyć pracę. Praca w re. Proces wyburzania zbliża się do końca. Ale ekipa musi pamiętać o zagrożeniach związanych z lokalizacją miejsca rozbiórki. Zamiast nacierać ciężkim sprzętem w stronę wieżowca, prace są prowadzone od środka ku ścianie zewnętrznej. To zmniejszy ryzyko upadku ściany na zewnątrz i ściągnie ją do środka stanowiska. Zdecydowanie wolę pociągnąć tę ścianę od góry do środka placu, niż zrobić to z boku. Chodzi o kontrolę. Wysięgnikiem koparki łatwiej jest ciągnąć niż pchać, ma się wtedy większą kontrolę. Ale ta metoda naraża operatora koparki, który tak samo jak na ulicę nie może też przewrócić ściany na siebie.
Nowa taktyka wydaje się działać. W zasadzie przyspiesza cały proces. Ekipa kończy zadanie, które uważałem za niemożliwe do wykonania. Trudno uwierzyć, jak precyzyjnie sobie poradzili. Rozbiórka na małych, ograniczonych przestrzeniach jest niezwykle trudna, więc realizacja czegoś takiego w sercu jednego z najgęściej zabudowanych miejsc na Ziemi graniczy z cudem. Doskonała robota, bez żadnego błędu. Londyńskie City może pracować bez przeszkód. Brawa dla ekipy. Kończymy pracę, to była udana operacja. Były problemy, ale je przezwyciężyliśmy i daliśmy radę. Teraz oddamy plac klientowi, który zbuduje tu hotel. Cieszę się, mam świetną ekipę, doskonałych operatorów. Nie mógłbym być szczęśliwszy. Robota poszła sprawnie, zmieściliśmy się w budżecie. Klient jest zadowolony. Możemy czuć satysfakcję.